Witam was bardzo serdecznie, moi drodzy, w kolejnym odcinku z Rimworld. Po ostatniej, można powiedzieć, porażce mamy tutaj spory bałagan. Jak na ten moment yy, próbuję zrobić tutaj jakiś porządek, no i przede wszystkim przekonać się, czy uda nam się wyjść z tej kryzysowej sytuacji. Oszołomienie. No i tutaj właśnie się y, zaczyna ta fala załamań, której można było się spodziewać tak naprawdę po tym, co się wydarzyło w naszej kolonii. Aha, czyli tutaj nie możemy dla niewolników. Okej. Czyli dla niewolników nie jesteśmy w stanie wyprawiać pogrzebów. Zobaczmy, jak tutaj wygląda nastrój naszych ludzi. Przemoczenie, okej, kolonista nie żyje. Widziałem gnijące zwłoki, dobra. Być może uda nam się z tego wyjść, ale będzie to na pewno ciężkie i czasochłonne. Dlatego chwilkę tutaj pogram z wami na wizji, żeby zobaczyć, jak idą te początki prac nad doprowadzeniem kolonii do, do porządku. No a później ewentualnie poza anteną, że tak powiem, tutaj rozgrywkę poprowadzę. Zobaczmy, jak wygląda sytuacja z siewem. Tutaj nie będziemy sadzić już więcej tego, z tego powodu, że mamy tego bardzo duże ilości. Oczywiście leki będziemy sadzić, ale w tym miejscu już nie będziemy tych leków więcej sadzić, ponieważ mamy tutaj pole, to wystarczy na nasze potrzeby na ten moment, tak mi się wydaje. No i tutaj mamy jakieś pola związane z jedzeniem. Co tutaj sadzimy? Tutaj sadzimy, ok, psychitową herbatkę. No i cóż, moi drodzy, tak jak mogłem się tego spodziewać, no Randy Random nie jest dla nas do końca łaskawy i mamy tutaj najazd. I to wygląda na to, że z trzech stron. Lub z jednej strony może. Nie no, z dwóch na pewno, bo jeszcze tutaj ktoś będzie. Przybyli kapsułami niedaleko nas. Ok, czyli być może oni spadną nawet gdzieś tutaj w okolicy bazy. No i mamy pewien problem. Czy nasi ludzie w ogóle mają broń wyposażoną? Mają. No oczywiście ci, którzy mogą walczyć, czyli Laxaus tutaj do tyłu, no bo ty jako jedyny nie potrafisz walczyć. Zobaczymy, jak tutaj wygląda sytuacja. Oj, oj. Naprawdę aż tylu ich jest? Straciliśmy masę kolonistów. Nasza wartość kolonii drastycznie spadła prawdopodobnie. O, chociaż szczerze mówiąc, tutaj był jakiś spadek. Tutaj wcale tak bardzo nie spadło jednak, jak się okazuje. Po stracie kolonistów. Zobaczcie, zobaczcie, co tu się dzieje.
Oni mają tarczę, a nie będziemy w stanie prowadzić do nich ostrzału. To są wszyscy z bronią białą, co ciekawe. Nie, nie jest to broń dystansowa, natomiast my nie będziemy w stanie ich pokonać ze względu na te tarcze, które oni przy sobie mają. No cóż, moi drodzy, wydaje mi się, że to tak na dobrą sprawę jest koniec serii. Oczywiście spróbujemy odeprzeć ten atak, ale nie wygląda to dobrze. I błędem moim, jaki popełniłem tutaj na pewno, jest doprowadzenie sytuacji, w której wartość kolonii jest tak gigantyczna, podczas kiedy tak naprawdę nasza obrona, no i zdolności bojowe są bardzo znikome. Także nauczka na kolejną serię, na przyszłość na pewno będzie taka, aby nie doprowadzać do takich sytuacji, no, w których ta kolonia właśnie osiągnie tak niebotyczne wartości, jeżeli chodzi o posiadany majątek. Oni będą się chwilę przygotowywać, a więc no, tutaj Vera niestety nie pomoże, bo jest załamana, czy też załamany, to jest chyba kobieta, tak? Vera jest załamana, no i niestety, ale nam tutaj w niczym nie pomoże, chyba że do tego czasu, w co wątpię, wyjdzie z kryzysu. Ma tutaj strzelbę automatyczną, ona by mogła być całkiem przydatna. Warto też pamiętać, że niestety chyba nikt nie panuje teraz nad naszymi zwierzętami. No właśnie. I nikt nie może tego robić, z tego względu, że nikt nie ma odpowiednich zdolności zwierzęcych. Brakuje jednego poziomu Laksausowi, a więc tutaj nasze słonie bojowe nam niestety, ale nie pomogą. No i to też jest pewien problem, ponieważ nie mieliśmy zastępcy. Rozpoczynają atak. Ok, zobaczymy. Być może te słonie same tutaj rzucą się do boju na tą grupę. Być może oni zaatakują właśnie te słonie, prawdopodobnie tak będzie. No zobaczymy, czy sobie poradzą, ale ten atak jest naprawdę masywny. Sama liczebność. No jeden tutaj padł, on miał drewniany jakiś tutaj miecz. Nie było to zagrożenie, no tutaj walczą ze słoniami. Ok, ci także skierowali się na dół. Kolejny padł. No powiem, moi drodzy, no ten niestety oczywiście ma tą tarczę, a więc my nie by, byliśmy w stanie go zranić, ale już widzę, ta tarcza dosyć szybko została zniszczona. Tutaj Igor z tym niesamowitym mieczem, który zdobyliśmy za tego felernego questa, stawia opór przeciwnikom, próbuje ich zabić. No i zobaczymy. No tutaj atak odparty. Zobaczmy, jak sytuacja Igora. Brak zagrożenia. Odstrzelony palec ręki. Być może to było teraz, być może wcześniej, nawet szczerze mówiąc nie wiem. A więc skierujmy tutaj ludzi. Być może uda nam się odeprzeć atak. No niestety słonie być może umrą, być może nie.
No tutaj oni uciekają prawdopodobnie, tak. A więc udało nam się odeprzeć ten atak, moi drodzy, to jest... Dobra, już nie strzelajcie, bo nie chcemy ranić słoni bardziej. Weźmy może ten dwuręczny miecz ze stali, strzelba automatyczna. Kolejna, to jest dosyć dobra broń. Reszta wydaje mi się nie być zbyt użyteczna. Włócznia ze stali, ok, to nie jest nic nadzwyczajnego. A oni niech tutaj słonie jeszcze, aha, to słoniątko walczy. Być może te słonie pomogą. Zobaczymy. Tak, został zabity. Okej, weźmy płatki psychitu, one może się przydadzą. No i teraz właśnie, jak tu wygląda jeszcze sytuacja z... Dobra, okej. Ocalony. Uratuj słoń. Jak wygląda jego sytuacja za siedem godzin, za dziesięć godzin. Okej, spróbujemy go uratować. Adi Plyt, ty uratuj tego słonia. Oczywiście te słonie tutaj yy, bez medycznych rzeczy go lecz. Te słonie są dla nas bardzo, bardzo ważne. No tutaj, a, ocalony niestety wyruszył na poleki, co może być pewnym problemem, ale zobaczymy, być może uda się uratować. Jak tutaj sytuacja z tym słoniem? Brak zagrożenia i z tym śmierć za pięć godzin. Jak wygląda sytuacja z tym za trzynaście godzin? Ok, a z tym siedem godzin. Dobra, ocalony. Kogo ty właściwie leczysz? Tego, czyli tego, ym, tego musisz uleczyć. I Adi Plyt tego. Być może uda nam się te słonie chociaż uratować. Zobaczymy. Dobra, Adi skończył tutaj działać. Dajmy mu robić swoje. No tutaj ten atak naprawdę wydawał mi się o wiele bardziej niebezpieczny niż mogłem przy... niż ten, niż faktycznie był, bo no koty sprawiły nam zdecydowanie większe szkody, trzeba przyznać, niż właśnie ten atak wydawałoby się dobrze wyposażonych wojowników. Być może plusem było to, że oni nie mieli broni dystansowej. Choroba, zakażenie. No tego się można było spodziewać, że takie rzeczy wystąpią. Zakażenie lekkie. Um, czyli tak, Igor. Zachowania i praca tutaj. Igor, dostaniesz priorytet na odpoczynek i ocalony prawdopodobnie idziesz się tutaj zająć Igorem lub nie. Gdzie jest Igor? A, tak. Eee, Zamierza zabić Igora. Moi drodzy, chyba stracimy Igora. Niestety wątpię, aby ktoś powstrzymał ocalonego. Spróbujmy. Klaczek, może ty. Spróbuj aresztować. Szybko! No i niestety nie zdążyliśmy tego zrobić. A więc mamy, no, hmm, nadużycie Sokgo Laxaus. No tutaj się dzieją straszne rzeczy. Niestety ta broń będzie już bezużyteczna, ponieważ nikt inny nie będzie mógł jej... A, chwila. Można go przypisać ponownie, co ciekawe. Ale no straciliśmy kolejnego kolonistę, który był dla nas bardzo użyteczny, trzeba przyznać. No i teraz sytuacja wygląda wręcz tragicznie. Mamy bardzo wysoką wartość kolonii i praktycznie zero kolonistów. Wydaje mi się, moi drodzy, że niestety jest to koniec serii. Ale oczywiście jeszcze tutaj mamy jakąś nadzieję. Zagrzebmy go, żeby już tutaj nie leżało to ciało. I zobaczmy, komu moglibyśmy przydzielić. Właściwie nikomu nie moglibyśmy dać tej broni, więc ona po prostu sobie na razie niech tam leży. Przedawkowanie. Laxaus przedawkował. Ok. I co, z czym to jest związane? Ok. Nie wiem, z czym to jest związane. Co to robi? Prawdopodobnie w pewien sposób go osłabia. Gdzie on został zagrzebany tak właściwie? Wydawało mi się, że tu. Ale chyba nie. No teraz nie znajdę tego, gdzie... Mogę tutaj obserwować, gdzie tak naprawdę został zagrzebany. Feb, Igor. Tu jest Igor. A dlaczego nie możemy wyprawić? A, on nie był z naszej ideologii, okej. Miał inną wiarę. Prawdopodobnie dlatego nie możemy wyprawić mu pogrzebu. No i cóż, hmm. Co ja mam powiedzieć? No, zobaczymy. Potrzebny projekt do badań. No nie będziemy tego robić. Festiwal wiatru, może to odprawmy. Kojące P S I. No chociaż jedna dobra rzecz. No, spróbujmy to zrobić, chociaż podejrzewam, że to będzie tragiczne w skutkach, że to wydarzenie się nie uda. Ale spróbujemy oczywiście. Okej, Vera tutaj dołącza. Może będzie chociaż plus jeden do morale. Nie, niestety boring, czyli mamy jeszcze większy minus do morale. No i sytuacja komplikuje się coraz, coraz to bardziej. Ym, no i tak. Hmm, kto nam został? Mamy kucharza na szczęście. Nie mamy budowniczego. A więc ty będziesz naszym budowniczym, Klaczek, jak na ten moment. Artysta nie jest nam potrzebny. Nie mamy rzemieślnika.
No więc tutaj naturalnie będziesz rzemieślnikiem J R Z, bo tak to wygląda, jeżeli chodzi o umiejętności. No i mamy też Vera. Vera, no, strażnikiem oczywiście będzie ocalony dalej, treser myśliwy Vera. No możesz tutaj wspierać w rzemiośle pozostałych kolonistów, ale na ten moment damy priorytet na posprzątanie naszej kolonii. No a potem będzie też przenosić te wszystkie rzeczy, które są do przeniesienia, chociaż nie ma tego chyba zbyt wiele, tak mi się wydaje. Miejmy nadzieję, że chwilę spokoju dostaniemy tutaj od gry, od Randy Randoma, choć szczerze mówiąc nie wiem, czy można na to liczyć, bo oczywiście jest to nieprzewidywalne. I teraz y, zwierzęta tutaj... Y, zaraz. A dobra, one mogą na tym obszarze sobie żyć. Tu jeszcze jest co jeść, także nie ma to problemu z tym. No tutaj trochę za dużo tych bumalów zdecydowanie się zrobiło. Y, samiec, samica, samica. Dobra, wypuśćmy. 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 Samiec, samiec. Wypuśćmy. Wypuśćmy. Nie chcemy tyle tych bumalop. Jeżeli chodzi o konie, no to ok, niech tam konie sobie są. No i tutaj prawdopodobnie też sytuacja wygląda ok, ponieważ na bieżąco te zwierzęta ubijamy. No niestety bumalop nie możemy ubijać, bo one w chwili śmierci wybuchają, no i wszystko by tutaj spłonęło. A więc jest to tragiczny pomysł, aby je hodować na mięso. Po prostu trzeba je wypuszczać. No i dobra. Nasza kolonia powoli zostaje wysprzątana przez Werę. Musimy to zrobić, ponieważ morale naszych ludzi jest tragiczne. No i nie chcemy, aby ta fala załamań dziś była kontynuowana, więc postaramy się zrobić wszystko, żeby do tego nie doszło. Zbierzmy może te grzyby. Nie wiem, czy one w jakiś sposób się przydadzą, ale niech tam są. Co tu jest? Aha, pułapki są budowane, ok. Pułapki mogą się przydać. W jakiś sposób oczywiście zawsze pomagają w tej obronie. No i cóż, wydaje mi się, że jeżeli uda nam się przetrwać, to będziemy musieli się skupić przede wszystkim na tym, aby pozbyć się tych wartościowych rzeczy z naszej kolonii, zmniejszyć tą wartość. No i też mm, jakiś rytuał, Dzień Keratosa, ok. No i też jakąś obronę sobie tutaj sprawić, bo to co mamy, no tak na dobrą sprawę się nie będzie sprawdzać na dłuższą metę przy jakichś poważniejszych atakach. Chociaż ta rzeka tutaj, trzeba przyznać, robi robotę. Oni się wszyscy pchają na ten most i nie chcą walczyć z wody, więc to jest dobre, chociaż mogliby spokojnie tędy przejść i nas okrążyć, to jak widzieliście, oni jednak się pchali tutaj na teren tego mostu i się tutaj w rządku ustawiali, co jest dosyć ciekawe, jeżeli chodzi o sztuczną inteligencję. No więc to nie jest do końca takie złe. Być może jeszcze, hmm, no tutaj nie będziemy muru stawiać, bo oni, przeciwnicy by to wykorzystali na pewno, ale być może jakieś pułapki więcej gdzieś tam ustawimy, a w przyszłości jakieś wieżyczki sobie sprawimy. No zobaczymy. Na pewno będziemy potrzebowali więcej kolonistów. No i Vera tutaj obszar... Czy mamy tutaj obszar domowy? Dlaczego to nie zostaje wysprzątane? To mnie zastanawia najbardziej. Ok, już się bierze za sprzątanie. Spoczko. No i oczywiście te kwatery, bo to jest tutaj straszna sytuacja. Trzeba to wysprzątać, także dajmy jeszcze jeden dzień na takie sprzątanie. No i potem może zajmiemy się jakimś przenoszeniem. Być może kogoś wyślemy na handel, aby pozbyć się części rzeczy, chociaż właśnie te osady zazwyczaj nie mają zbyt wiele srebra, aby nam zaoferować i też nie mają nic ciekawego, co byśmy mogli kupić i się jakoś wzmocnić, więc to jest pewien problem. No ale zobaczymy. Być może się coś tam uda uhandlować z nimi. No dobra, Vera tutaj kontynuuje sprzątanie. Już jest całkiem czysto w naszej kolonii. No ale tutaj, no tutaj tego obszaru, no to my nie chcemy tak naprawdę, aby to było sprzątane tak samo tutaj. E, tego nie trzeba tutaj w żaden sposób sprzątać ani o to dbać, bo to nie ma sensu. Także usuńmy ten obszar domowy w tym rejonie. Usuńmy też ten obszar domowy tutaj, tak na dobrą sprawę. No i tutaj już, dobra, może zostać. A tutaj też nie chcemy obszaru domowego. Tutaj gdzieś tam może być w pewnym miejscu. Tutaj także, dobra, to tak usuńmy. No i tutaj, gdzie są te groby, także nie chcemy obszaru domowego na ten moment. Przyjęcie. Ktoś organizuje przyjęcie. Spoczko. Być może to nam coś ciekawego, jakiś bonus do morale da. Akurat kolonia jest wysprzątana, a więc to pomieszczenie powinno być bardzo imponujące. Tak jest. No i zobaczmy, jak wyglądają nastroje. Bardzo wysokie nastroje wszystkich ludzi. Także myślę, że możemy tutaj już zmniejszyć priorytet. No i Vera będzie teraz głównie tragarzem w priorytecie, aby poprzenosić wszystkie rzeczy, jakie mamy i zobaczyć, co my tak naprawdę mamy w tej kolonii.
Czy ja tutaj to pole zamknąłem? Nie, na szczęście nie. Nie będziemy też potrzebować tak naprawdę tyle jedzenia na ten moment. Więc być może tutaj to pole zamkniemy. No i tutaj te cztery pola, ok, niech one są uprawiane. Nie wiem, czy nie jest to za dużo, ale nie będziemy tutaj jakoś też ryzykować, że będzie go za mało. Lepiej mieć więcej niż mniej. No bo sytuacja z tym jedzeniem, szczerze mówiąc, nie wygląda jakoś ekstremalnie dobrze. To siano. Czy ja wyłączyłem to siano z uprawy? Tutaj chyba było tak. Wyłączone także, bo mamy go bardzo dużo i nie potrzebujemy na ten moment więcej. Dobra. A więc zobaczmy, kogo byśmy mogli wybrać, wysłać. Tak naprawdę Vera może z koniami pójść na ekspedycję. Tak też zrobimy, moi drodzy. Świat. Wyślemy na e, szybki handelek Verę. Oj, świat, dobra. Gdzie my jesteśmy? Tu. Do kogo byśmy wysłali? Tutaj są jakieś, tutaj mi się wydaje. Plus dwadzieścia trzy frakcja. No to być może zajdziemy tu, a potem tu ewentualnie. Tak to chyba zrobimy. No dobra. Stwórz karawanę. No, całkiem szybko tutaj dotrze. I weźmy tak. Vera. No i weźmy też, weźmy też yy, ciele słonia, być może... Hmm. Ciele słonia niekoniecznie, ale jakiegoś słonia byśmy wzięli po prostu. Tych koni powinniśmy mieć też tak na dobrą sprawę więcej, a tutaj są, dobra. Dobra, to weźmy po prostu tyle. I jaki mamy teraz ładowność? Ok. To weźmy może jeszcze słonia i tego słonia. Dobra, weźmy dwa słonie. I przedmioty teraz. Co byśmy wzięli na handel? Chemiopaliwo. No tyle może niekoniecznie. Chociaż szczerze mówiąc, dobra, weźmy tysiąc tego chemiopaliwa. Co jeszcze możemy wziąć? Tkaniny. Weźmy z tysiąc tkaniny. Albo dobra, weźmy... No dobra, tysiąc tkaniny. Możemy sobie na to pozwolić, bo mamy bardzo dużą ładowność. I weźmy też te skóry. Z tych skór nie będziemy korzystać tak naprawdę, chociaż już widzę, że my tego po prostu nie sprzedamy. Mamy tego zbyt wiele. Ale te broń, te śmieci, wszystkie chcemy się tego pozbyć. To na pewno im sprzedamy. Maczuga, włócznia, włócznia, maczuga super stali. To może zostawimy. O, tą personę oczywiście zostawimy. Ten rewolwer to nie będzie nam potrzebne. Wyrzutnię dymną. Automatyczny pistolet zostawmy. Rewolwer słabo, no to się pozbądźmy. Pistolet maszynowy normalna się pozbądźmy. Automatyczny pistolet normalna się pozbądźmy. Rewolwer to też. Automatyczny pistolet, dobra, to niech zostanie jeszcze.
To niech idzie w pieruny. Wyrzutnia dymna. Nie chcemy wyrzutni dymnej i strzelba automatyczna może zostać, ona może się przydać. Te koszulki tutaj, spodnie, parka z wełny, mufa, no to wszystko, wszystko sprzedamy tak naprawdę. Odzież z wosaka diabelskiego, a to ciekawe. A dobra, to też się pozbywałem, bo to jest poniżej, poniżej jakości, jaką akceptujemy. No i dobra. Wyślij. A jeszcze racje żywnościowe. Co my tutaj siano? Um, Okej. Tak to zostało wymyślone. No dobra. Albo, hmm. Weźmy jeszcze to. Weźmy w ten sposób, dobra. Wyślij. Powinno starczyć. No i zobaczymy, co z tego wyniknie. Także widzimy się, moi drodzy, po chwili przerwy, jak nasz kolonista dotrze do innej kolonii. Moi drodzy, niestety nie minęło wiele czasu, nawet nie zdążyła Vera wyruszyć. No i mamy infestację. Wyłączyłem tutaj powiadomienie, natomiast zobaczcie, co się dzieje. Gniazda będą tworzyć więcej wody, więcej gniazd, będą bronić swojego domu. Gdzieś tutaj w tym rejonie. Zobaczcie, ile tych gniazd się tu pojawia. To jest jakaś masakra, szczerze mówiąc. Te robale są absurdalnie trudne do pokonania. One są naprawdę bardzo wytrzymałe i nie sądzę, abyśmy byli w stanie się z tego wybronić. Nie mówiąc już o bałaganie, jaki tutaj zaraz powstanie, prawdopodobnie duża część przedmiotów zostanie zniszczona. Albo i nie, może przedmioty nie zostały zniszczone, ale zobaczcie. My naprawdę nie jesteśmy w stanie tego wybronić. To jest, moi drodzy, koniec tej kolonii. No, nie oszukujmy się, nic tutaj nie zdziałamy, jeżeli chodzi o taką ilość robali. To jest tragedia. No ale cóż, hmm, żeby nie było, że się tak po prostu poddajemy. Oczywiście w desperacji wysyłamy naszych kolonistów tutaj na, na wojnę, a tak naprawdę na pewną śmierć, bo przypomnę, że nawet nie mamy w tej chwili nikogo, kto walczyłby wręcz. Klaczek ocalony, J R Z. Tak to wygląda.
Zobaczcie, co się dzieje. No niestety jest to istna plaga. Tak tutaj nazwa tego wydarzenia, które miało miejsce, no jest bardzo trafna. No niestety, ale no nie jesteśmy w stanie nic zrobić. Nasze słonie, one niestety nikt ich nie kontroluje, nie są w stanie nam tak naprawdę pomóc. Więc jest to niestety, moi drodzy, koniec tej serii. Była ona bardzo przyjemna dla mnie. No i oczywiście nie jest to koniec Rimworld. Na pewno wkrótce, choć nie od razu, pojawi się nowa, nowa seria. Cóż, o co tu chodzi? Przybywa tajemniczy mężczyzna w czerni. Czy będzie dał radę naprawić obecną sytuację? Brat twojego kolonisty Klaczek, okej. Eee... Gra próbuje <laughs> nas chyba tutaj ratować w jakiejś krytycznej sytuacji. Bardzo ciekawe wydarzenie swoją drogą. Natomiast z takimi umiejętnościami, chłopie, no to ty niewiele jesteś w stanie dla nas zrobić. No sam tej kolonii nie wybronisz. Zobaczcie, ile tu jest jeszcze tych robali. A więc cóż, jest to niestety koniec serii, tak jak mówiłem, nie jest to koniec Rimworld. Seria, nowa seria wróci z inną ideologią, z nowymi doświadczeniami oraz kilkoma modami, bo mam już tutaj plan, jakbym chciał, aby nowa seria wyglądała i jakie mody chciałbym zastosować. Myślę, że bardzo urozmaicą i no, sprawią, że rozgrywka będzie jeszcze ciekawsza, chociaż Rimworld już sam w sobie jest, trzeba przyznać, bardzo, bardzo ciekawy. Mam nadzieję, że seria wam się podobała. No niestety skończyła się jak się skończyła, ale zawsze kiedyś musi być koniec, nie zawsze wszystko uda się doprowadzić do szczęśliwego zakończenia. Tymczasem, moi drodzy, to by było na tyle. Dzięki za uwagę i że wytrwaliście ze mną do końca tej serii. Do usłyszenia już wkrótce. Cześć!